Pierwsze czytanie mówi o otwieraniu grobów i wydobywaniu z nich ludzi. Pan Bóg może w tym czasie otwiera groby mojego serca, moje najcięższe zmory i przemienia je, jeśli otworzę się na Jego łaskę i na to, co będzie się działo wokół mnie w tym czasie, na zmiany, na moje nowe przymierze z Bogiem. Psalm mówi nam o miłosierdziu, miłości Bożej względem nas, o tym, że Bóg nas kocha za darmo, z tym wiąże się Jego pomoc, wybawienie nas z grzechu, jeśli tylko zwrócimy się do Niego. W Ewangelii słyszymy o przyjacielu Jezusa Łazarzu, który zmarł, o którym Jezus mówił, że zasnął i idzie go obudzić. Uczniowie jednak nie rozumieją, co oznacza owo zaśnięcie Łazarza. I mówią: Panie, jeśli zasnął, to wyzdrowieje. Wtedy Jezus wytłumaczył im, że jego przyjaciel zmarł i idzie do niego, aby ludzie uwierzyli. Gdy przybyli na miejsce, Łazarz już od czterech dni spoczywał w grobie. Wielu Żydów również przyjechało, aby pocieszyć Martę i Marię po utracie brata. Marta wyszła na spotkanie Jezusowi, gdy zobaczyła, że idzie, i powiedziała mu: Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł, lecz i teraz wiem, że da ci wszystko, o cokolwiek byś poprosił Boga. Jezus zaś rzekł jej: Brat twój zmartwychwstanie. Marta wykazała się głębszym zrozumieniem wiary i odpowiedziała, że wie, że Łazarz zmartwychwstanie w dniu ostatecznym. Jezus zaś wyjaśnia jej, że to On jest zmartwychwstaniem i życiem i kto w Niego uwierzy, choćby umarł, żyć będzie. Po czym zapytał jej, czy wierzy w to. Ona odpowiedziała: wierzę. I poszła do swojej siostry Marii, mówiąc jej, że Jezus ją woła. Gdy ta to posłyszała, wybiegła mu naprzeciw, a za nią wszyscy Żydzi, myśląc, że idzie na grób Łazarza opłakiwać go. Gdy ujrzała Jezusa, upadła mu do nóg i rzekła: Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł. Jezus wzruszył się na te słowa i gdy tylko dowiedział się, gdzie leży jego przyjaciel, natychmiast się tam udał. A kiedy zobaczył grób, zapłakał i wszyscy wiedzieli, że prawdziwie kochał Łazarza. Potem poprosił, aby usunąć kamień z grobu i zaczął rozmawiać z Bogiem, dziękując mu za to, że go wysłuchał, po czym głośno powiedział, aby Łazarz wyszedł na zewnątrz. I wtedy zmarły cały w opaskach na twarzy i nogach wyszedł. Wielu Żydów uwierzyło w niego po tym wydarzeniu.
Jezus przychodzi do naszego życia i może przemienić nasze serca. Jednak czasami z powodu naszej grzeszności nie może to zaistnieć, ponieważ z tym grzechem, kamieniem, który zamyka nas i nasze serca w grzechu, w grobie naszych słabości, nie zwracamy się do Jezusa, lecz zamykamy się przed Nim, próbując sobie sami poradzić. Zmartwychwstać możemy tylko z Jezusem i tylko z Nim nasze słabości możemy przemienić w naszą siłę.